Dzień dobry, kłaniam się nisko Państwu. Jak tam po meczu nastroje?
Dzień dobry, witam serdecznie. No, z jednej strony wściekłość, no ale z drugiej strony można też czuć zadowolenie, no bo jeżeli ktoś był niespełnionym piłkarzem jak ja, to oglądając wczorajszy mecz, oprócz tego, że będzie wściekły, pomyśli sobie, że przecież ja mógłbym tam grać. Jestem takim samym...
I mówi to Marcin Mastalerek, do niedawna wiceszef Ekstraklasy, cały czas społeczny doradca prezydenta.
Tak, zrezygnowałem po 5 latach z Ekstraklasy i dzięki temu, że zrezygnowałem, jako niespełniony piłkarz mogę powiedzieć prawdę o tej reprezentacji.
Niespełniony piłkarz.
Ja uważam, że to trzeba po prostu rozgonić ich wszystkich, wziąć młodych z młodzieżówki, niech grają, będą grali tak, albo iść w drugą stronę, niech wezmą Mastalerka i będzie grał.
Co z seniorów. Dobrze, to niech tak będzie.
Wyślę CV Santosowi.
Niech pan wysyła. Ja tam się cieszę. Myśmy wczoraj wygrali 18-3. My, czyli Południowa Afryka ze Szkocją. Trwają Mistrzostwa Świata w rugby. A w polityce jakieś emocje? Czy tak trochę flautowo jednak?
Na razie to była flauta, ma pan rację, takie przedłużone wakacje. De facto ten weekend, to zderzenie konwencji, to było restart kampanii, to był początek właściwego momentu kampanii i cały tlen polityczny zebrały dwie największe partie. Ja mogę się tylko dziwić, dlaczego w tym samym dniu Lewica i Trzecia Droga zorganizowały swoje konwencje, bo wyglądało to tak. Konie kują, żaba nogę podstawia. Gdzie tygrysku ty nogę podstawiasz, jak się Platforma z PiS-em zderzają?
No dobrze, o nich jeszcze porozmawiamy. Może pan sobie te żarty zostawić na chwileczkę, bo ja chcę zupełnie poważnie spytać. Pan pracował przy dwóch zwycięskich kampaniach Andrzeja Dudy i jak ja patrzę na to, to myślę sobie tak, no spodziewałem się, być może naiwnie, że Platforma przedstawi jakiś jeden strzał, taki, po którym wszyscy padną, powiedzą, no wow. Długo mówiliśmy wszyscy, że nie mają programu, tam 100 konkretów to wiadomo, nikt nie zapamięta 100 postulatów, ale jakiś taki jeden błysk, coś takiego, z czym oni pójdą na sztandarach. Czy jest coś takiego?
Platforma zrobiła tę konwencję w zupełnie innym celu niż Prawo i Sprawiedliwość, dlatego że kiedy widzieliśmy się tu ostatni raz, 3 miesiące temu, równo 3 miesiące temu, to po marszu 4 czerwca Platforma miała całkowicie zmobilizowany elektorat.
Równo 3 miesiące temu.
Ale po drodze były wakacje i ten elektorat wyjechał na wakacje razem ze swoim liderem Donaldem Tuskiem. I teraz Platforma i Donald Tusk potrzebowały tego eventu, tych 100 konkretów, żeby dać je swoim działaczom, samorządowcom, posłom, zaprzyjaźnionym mediom, publicystom i całemu otoczeniu, żeby z powrotem zostali zmobilizowani, żeby uwierzyli i mogli ruszyć w teren.
No dobrze, to jest pytanie. Tusk natchnął swoich wyborców? Powiedział, Jest w nich teraz taka energia.
Na razie bańkę. Na razie natchnął bańkę i to mu wystarczy na tym etapie. Pokazał, że wrócił, że wydaje się i może mówić, że kontroluje sytuację, że ma pewien pomysł i do swojej bańki zrobił bardzo dobry ruch.
A PiS z kolei też powiedział coś do swojej bańki, no bo jeżeli brać poważnie ich chyba najważniejszy postulat z ostatniego weekendu, czyli te emerytury stażowe, to to jest, po pierwsze, PiS zwraca się do emerytów. Już zapomniał zupełnie, że są gdzieś jeszcze w Polsce jacyś młodzi ludzie, no ale oni i tak nie chcą głosować na PiS, więc może słusznie. Zwraca się do emerytów, a i pomysłem, który, umówmy się, był zgłaszany już wcześniej przez Lewicę, przez PSL, przez prezydenta Dudę.
No, przede wszystkim analogicznie, tak jak mówiłem o tym, że Platforma miała zmobilizowany elektorat 3 miesiące temu, to kiedy widzieliśmy się ostatnio, PiS miał całkowicie zdemobilizowany, baza nie wierzyła w to, że można zwyciężyć i dzięki temu, co się wydarzyło, czyli dzięki zgłoszeniu pomysłu referendum, a także postawieniu na bezpieczeństwo, które zostało skonsumowane podczas wielkiej defilady, PiS wrócił i dziś wydaje się, że ma wielką szansę na to, żeby znów rządzić samodzielnie, więc organizując tę konwencję,
PiS ma szansę rządzić samodzielnie, mówi Marcin Mastalerek, doradca prezydenta. Wie pan, no dobrze, pan wtedy mówił 3 miesiące temu, jest jeden temat, w którym PiS ma największą wiarygodność, to bezpieczeństwo.
oczywiście, że ma szansę.
Do jesieni można spokojnie przygotować kampanię w sprawach bezpieczeństwa. Po 3 miesiącach można powiedzieć, tak, rzeczywiście PiS pana posłuchał. To znaczy, nie wiem, czy pana posłuchał, może od początku mieli tak świetny pomysł, niemniej jednak rzeczywiście PiS postawił na bezpieczeństwo. To wystarczy?
Nie, to nie wystarczy, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość historycznie, jeśli spojrzymy na kampanie wyborcze, zawsze przegrywało końcówki. I dziś trzeba te, czy sztabowcy Prawa i Sprawiedliwości.
W 2011 na pewno, ale później nie jestem pewien.
W 2015 w wyborach parlamentarnych oczywiście przegrana końcówka, jedyna wygrana końcówka to 2015 prezydenckie i 2020 prezydenckie. 4 lata temu, mniej więcej w tym samym okresie przed wyborami, PiS bredził o większości konstytucyjnej i w sondażach mówili, że wewnętrznych mają 50%.
Nie, to tylko co bardziej pomyleni, a raczej właściwie ja tego nie pamiętam, proszę wybaczyć. Znaczy, oni mówili różne rzeczy, no ale mówi się ludziom różne rzeczy.
Ja to pamiętam bardzo dobrze.
Każda partia opowiada, że ma takie tajne sondaże, z których wynika, że oni mają 2/3.
To niech pan obejrzy wieczór wyborczy Prawa i Sprawiedliwości z 2019 i przemówienie prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Zostawiam to panu, rozumiem w panu frustrację, wtedy PiS pana wyrzucił i ja to doskonale rozumiem.
Tam było rozczarowanie. Nie, nie, wyrzucił mnie wcześniej, w 2015.
No tak, po tym się pana pozbyli, no trudno się panu dziwić, ale ja chcę porozmawiać poważnie o tym, co dalej, bo pan mówi tak, PiS ma szansę wygrać te wybory, a wygra. No co musi się stać, żeby opozycja była w stanie w takim razie, żeby opozycja, i to nie mówię o Konfederacji, była w stanie wygrać z PiS-em?
Ja jestem tak sfrustrowany, że ledwo doszedłem tutaj do studia. Natomiast Musi wygrać końcówkę kampanii, bo ja powiedziałem o tym, że PiS wrócił de facto do możliwości walki o to samodzielne zwycięstwo.
Ale co, dobrze, to za chwileczkę o PiSie, ale co ta Platforma może zrobić? Pytam poważnie, no Platforma Obywatelska chciałaby wygrać z PiS-em te wybory, prawda?
Ja myślę, że tam jest zupełnie inny plan. Oni nie myślą o tym, żeby zwyciężyć z Prawem i Sprawiedliwością. Tam wydaje mi się, że plan jest następujący. Najpierw doprowadzić do zablokowania możliwości powstania rządu przez Prawo i Sprawiedliwość. Już słyszy się, że trwają rozmowy między innymi potajemne z Konfederacją, żeby zrobić rząd techniczny. Wydaje się, że po to właśnie Donald Tusk ogłasza, że wybory będą nieuczciwe, a w ogóle to nieuczciwe były prezydenckie.
No prezydentem jest Rafał Trzaskowski, tak.
To jest oczywiście cyniczna gra po tym, jak w najlepszej demokracji świata, czyli w Stanach Zjednoczonych, prezydent Trump ogłosił, że wybory były skradzione, później w Brazylii Bolsonaro, to jakby oskarżanie przeciwników o nieuczciwość w wyborach, czy wręcz sfałszowanie, weszło już do elementarza polityki i Tusk to zrobi.
Jarosław Kaczyński mówił to już wcześniej. Naprawdę już to wspominał. Mówił o tym po wyborach samorządowych w 2014.
Jarosław Kaczyński mówił to, zanim to było modne, ale dzisiaj na świecie to jest modne i Prawo i Sprawiedliwość powinno się przygotować na to, że dzień po wyborach Donald Tusk ogłosi, że wybory były nieuczciwe i zaprosi partię do tego, żeby przeprowadzić uczciwe wybory.
Mówił właśnie. Co rząd ratowania demokracji.
Dlatego trzeba wygrać te wybory samodzielnie i powinien PiS prowadzić trzy równoległe polityki. Z jednej strony absolutnego mobilizowania swoich wyborców i maksymalizowania swojego wyniku. Drugą politykę pokazywania, że po pierwsze Konfederacja może pójść z tamtymi, a jeśli pójdzie, to skończy jak Jobbik, a trzecie próbę sprytnego strącania trzeciej drogi pod próg wyborczy.
Och, ta trzecia droga, czyli Hołownia i PSL, wszyscy by ją chcieli strącić. O tym też porozmawiamy, ale to wszystko w RMF24 w Interii.pl. Słuchaczom RMF-u życzymy miłego letniego dnia.
Dziękuję bardzo.
No właśnie, trzecia droga pod progiem. To jest marzenie Jarosława Kaczyńskiego, ale chyba też Donalda Tuska.
No, tylko że Donald Tusk robi coś w tym kierunku, żeby strącić ich pod ten próg, a Prawo i Sprawiedliwość tego nie robi.
On robi 1 października Donald Tusk urządza wielki marsz, Marsz Miliona Serc. To ma być powtórzenie sukcesu marszu 4 czerwca, tak?
Przede wszystkim problemem Platformy jest to, że ten marsz będzie porównywany do 4 czerwca. Problemem Prawa i Sprawiedliwości jest to, czy znów nie odpowiedzą, bo na marsz 4 czerwca nie odpowiedzą.
Teraz odpowiedzą jakoś.
Znaczy moim zdaniem nie odpowiedzą. Wie pan, co zrobią? To ja panu powiem, co zrobią.
Co zrobią?
No konwencję zrobią. No zawsze jak nie wiedzą, co robić, to jest proste.
A co mają zrobić, przepraszam? Tak?
To jest oczywiste, znaczy, ale ja nie jestem w sztabie Prawa i Sprawiedliwości, więc no nie będę za nich wykonywał roboty, ale kiedy Donald Tusk ogłosił, no mniej więcej tak.
Czyli to jest proste, wiem, ale nie powiem. To jest mniej więcej Jarosław Kaczyński.
Mniej więcej Jarosław Kaczyński z najlepszych swoich lat.
No dobra, ale zaraz. To co ma zrobić... Znaczy zaraz, bo wspominaliśmy tak naprawdę nie o PiSie, bo pan ciągle o PiSie chce mówić.
O trzeciej drodze.
Tak, dlatego, że moim zdaniem oni walczą o życie i to jest najciekawsze.
Nie no, pokusa będzie wielka. Pokusa dla Władysława Kosiniaka-Kamysza będzie wielka. On zarówno w wyborach w 2020 roku, jak i przy marszu 4 czerwca Władysław Kosiniak-Kamysz wbrew własnemu interesowi, a w interesie Platformy Obywatelskiej zawsze, zawsze podreptał z nimi.
Podreptał z nimi. Tak.
I ja bym powiedział tak, panie Władku, pokusa tym razem będzie wielka, żeby pomóc Platformie, ale niech pan myśli o swoim PSL-u i trzeciej drodze, jak pan chce coś jeszcze znaczyć, bo
Ale wie pan, to byłoby historyczne wydarzenie. Teraz mówię zupełnie poważnie, bez złośliwości. Gdyby PSL rzeczywiście razem z Trzecią Drogą spadli poniżej progu, to jest to o tyle historyczne wrażenie, że w Polsce po 1989 roku były już sejmy bez lewicy, były sejmy bez prawicy, ale nie było jeszcze sejmu bez PSL-u.
nic na razie na to nie wskazuje, że nie będzie trzeciej drogi w Sejmie, dlatego że o ile
Jeżeli oni mają teraz 10, a to jest, proszę pamiętać, próg jest 8. Po pierwszym października, po marszu, gdzie cały tlen opozycyjny pójdzie do Platformy, oni mogą wylądować na tych 7,5 i co wtedy?
3 miesiące temu bardziej prawdopodobne było to, że mogą spaść pod ten próg, to dziś nic na to nie wskazuje, dlatego że wybory nie rozgrywają się tylko w mediach, nie tylko w sondażach, ale przede wszystkim na listach wyborczych. Ja patrząc, a byłem kiedyś szefem Prawa i Sprawiedliwości w województwie łódzkim, tam są 3 okręgi. Ja patrzyłem na listy trzeciej drogi. Oni mają bardzo mocne listy, które będą pracowały. To są samorządowcy, to są rozpoznawalne osoby w powiatach.
Okej.
Oni są niedoszacowani. Polskie Stronnictwo Ludowe walczy o życie i zrobiło wszystko, żeby zrobić dobry wynik. A co innego jest w listach Prawa i Sprawiedliwości.
Zawsze to było w PSL-u, że oni są niedoszacowani, bo ludzie nie chcą głosować na PSL, tylko na swojego wójta.
Tak, a niestety
I tak się zawsze dziwnie składa, że wójt głosuje z PSL-u.
i dlatego oni według mnie przejdą przez ten próg wyborczy. Natomiast Prawo i Sprawiedliwość na odwrót.
Ja też tak myślę.
Ja patrzyłem na listy, te, które znam w województwie łódzkim i to są najgorsze listy od 2011 roku. I wydaje mi się, że wie pan, dlaczego one są tak ułożone?
A to może
Gdyby Prawo i Sprawiedliwość układało listy wtedy, kiedy się widzieliśmy, kiedy szło im słabo, kiedy było ciężko, to oni by ułożyli jak najlepsze listy.
3 miesiące temu, tak.
A te listy Prawa i Sprawiedliwości, przynajmniej w województwie łódzkim, na którym się znam, są po prostu tylko i wyłącznie walką frakcji i frakcyjek, zadowalaniem tych i tamtych. One nie maksymalizują wyniku. Niestety Prawo i Sprawiedliwość straci na tym w województwie łódzkim, myślę, że 2 do 3 punktów procentowych. Tam nie znaleźli się ludzie na listach, którzy przynosili głosy ludzi, którzy normalnie nie zagłosują na Prawo i Sprawiedliwość. Znani samorządowcy, a także znane osoby, które robiły bardzo dobre wyniki, ale za to wszystkie frakcje są zadowolone.
No dobrze, zobaczymy, jak będzie tak naprawdę, bo to jest, to co pan mówi, jest oczywiście bardzo prawdopodobne, tylko, ale to by znaczyło, że, przepraszam, że PiS jest już jednak, to mało odkrywcze, partią tłustych kotów.
Dziś największym,
Po 8 latach, proszę pana, rządów, oni się wreszcie odkuli, wreszcie na tych spółkach się pożywili, wreszcie mają swoich znajomych i rodziny poustawiane.
jeśli, tak jak mówiłem, końcówka najważniejsza, prezes Jarosław Kaczyński, jeśli chce wygrać, musi te tłuste polityczne kotki ze swojej kanapy w Nowogrodzkiej zepchnąć albo i zrzucić. Niech jadą w teren, niech robią kampanię. Bo wie pan, jak to dzisiaj wygląda? Ja panu powiem. To mi wygląda na samozadowolenie, niestety.
Wszystkich.
Znaczy wszyscy, ale też w Platformie jest to samo.
Wszystkich w PiSie.
Wszyscy są zadowoleni. Jakby ja uważam, że oni wszyscy czekają na te wybory wiosną, bo już sobie ubzdurali, że będą wybory wiosną.
Że będą wybory wiosną.
No i tak wszyscy czekają.
No bo teraz po co się bić? Po co się bić, skoro wiosną?
No i to tak wygląda jak taka pozycyjna wojna. Ci zadowoleni, ci zadowoleni, tamci zadowoleni.
Dobrze, ale jeżeli tak będzie, to wie pan, tutaj 3 miesiące temu widzieliśmy się, kiedy Platforma miała mniej więcej tyle, ile ma. PiS miał ciut mniej, ale za to Konfederacja miała w sondażach 15%, teraz ma 10%. No i to jest pytanie, czy to jest koniec Konfederacji tego, bo już wszyscy myśleli, Konfederacja leci pod 20. To będzie naprawdę... A teraz co?
Nie, to wie pan, politycy, którzy wierzą w takie sondaże, wierzą w złoto głupców. W 10%, 10...
Czy w ogóle sondaże to złoto głupców?
Nie, wiara w sondaże to złoto głupców, a sondaże są elementem gry i trzeba nimi grać. Każda partia powinna grać sondażami, natomiast nie wierzyć, trzeba wierzyć w diagnozę społeczną, trzeba wierzyć, nie oderwać od rzeczywistości.
To jaka jest diagnoza społeczna w takim razie?
Zaraz panu powiem, tylko dokończyłbym ten wątek Konfederacji, bo ja uważam, że oczywiście część ludzi uwierzyła w to, że oni będą mieli 20%. To była bzdura, to jest 10 dla nich, to na dzień dzisiejszy jest wielki sukces. Natomiast zapominają komentatorzy o jednym. Oni mają bardzo młody elektorat. Oni są jeszcze na wakacjach. Mentalnych lub prawdziwych. Tak jak studenci, młodzi ludzie w ogóle jakby, nie sami studenci, ale w ogóle młodzi ludzie, tacy jak my, dłużej chcieliby mieć wakacje.
Studenci? Studenci wrócą z wakacji. No tak. My, przepraszam, my.
I oni jeszcze tacy...
Przepraszam, pan da mi się wyśmiać. Ostatni raz mówiono o mnie młody człowieku ćwierć wieku temu.
Jak pan mnie nazywał frustratem, to ja pana będę młodym nazywał. No ja też muszę się zrewanżować. No przepraszam pana bardzo.
Ale bardzo proszę, jest mi bardzo miło, to komplement.
No przepraszam, no. Przepraszam bardzo, ale
Niezasłużony niestety. Natomiast
musiałem się czymś zrewanżować.
komplementem to bardzo, nie, proszę państwa, proszę się tego uczyć, tak.
Bo ja zawsze mówiłem prezesowi Kaczyńskiemu, że bismarckowską zasadę grzeczność aż do stóp szafotu.
Prezesowi komplementy.
Dobrze, a teraz w takim razie, skoro Konfederacja ma jeszcze spokojnie, bo elektorat na wakacjach, studenci dopiero wrócą z tych wakacji, rozejrzą się, to czy PiS, bo w PiSie trwa taka, z tego co od nich słyszę, takie przeświadczenie, że my musimy walczyć teraz z Konfederacją, bo oni nas podgryzają, musimy im zabrać te mandaty, które tracimy na ich rzecz. Liczą sobie to, co było i to, co może być i wychodzi im na to, że no dobra, z Platformą to my nie powalczymy, ale Konfederacji możemy to zabrać. Czy rzeczywiście mogą? Czy mogą te mandaty, które tam wirtualnie tracą na rzecz Konfederacji, odzyskać?
Z jednej strony, znaczy mają rację diagnozując, oczywiście, Konfederacja zabiera Prawu i Sprawiedliwości. Ci wyborcy, którzy byli sfrustrowani polityką prowadzoną przez Prawo i Sprawiedliwość, właśnie między innymi tam odchodzili. No pytanie, czy tylko i wyłącznie kampanią wyborczą można tych wyborców odebrać, bo jednak wydarzyło się podczas 4 lat trochę rzeczy i to nie jest tak, że przyjdziemy, pomalujemy trawę i teraz powiemy, że nie no, wracajcie do nas. To są często prawicowi wyborcy,
No ale dobrze, ale czy ci, którzy głosują na Konfederację?
którzy odeszli z Prawa i Sprawiedliwości. Oni nie odchodzą. Znaczy, dobrze Prawo i Sprawiedliwość diagnozuje, że odchodzą wyborcy do Konfederacji. Dobrze diagnozuje, że trzeba o tym walczyć, ale źle diagnozuje metody. Jeżeli oni mówią tak, to my wystawimy ministra Czarnka, żeby on walczył o wyborców Konfederacji.
Tak.
Proszę pana, przecież oni głosują, przecież oni głosują między innymi na Konfederację, dlatego że jest minister Czarnek.
Poza tym przestaniemy być tacy mili dla Ukraińców.
Tam jest w ogóle na odwrót. Oni tego nie rozumieją. Nie ma zrozumienia w Prawie i Sprawiedliwości, dlaczego ludzie odchodzą z PiSu do Konfederacji. Źle diagnozują sytuację.
Pan mi mówi tak najpierw. PiS ma szansę wygrać te wybory. Idzie dobrze. Teraz pan mówi, nie rozumieją.
Ja mówię, że ma szansę, ja nie mówię, że oni wygrają.
Dobra, to
Ja uważam, że mogą, dziś są kiedy zaczyna się kampania, są w takim miejscu, że mogą wygrać.
pamięta pan swoją odezwę do Jarosława Kaczyńskiego sprzed 3 miesięcy?
Oczywiście, że pamiętam.
No i ci z państwa, którzy jej nie pamiętają, będą sobie ją mogli odświeżyć. I chyba mamy ją nawet przygotowaną.
Panie prezesie, źle idzie, ale jeszcze 4 miesiące, spokojnie, możecie wszystko zaplanować, przeprowadzić. Potrzeba dużo wiary w sukces, prostego planu i nie przejmować się, ale najważniejsze, niech pan sobie nie daje wmówić, że wszystko jest w porządku.
To było 12 czerwca. Proszę pana, wieki temu, całe 3 miesiące temu usłyszeliśmy te słowa i pana je wypowiadającego. No i teraz tak sobie myślę, co by pan teraz powiedział prezesowi? Co by pan powiedział, jakby go pan, czym by go pan natchnął? Co musi zrobić Jarosław Kaczyński, by z uśmiechem pojawić się na ekranach tuż po ogłoszeniu wyników wyborczych, powiedzieć, tak, mamy to, trzecia kadencja jest nasza.
Musi odwrócić.
To teraz, przepraszam, tu ma pan kamerę, Odezwa pana do Jarosława Kaczyńskiego, część druga.
Panie prezesie, samozadowolenie jest najgorszym, czym może się przytrafić w kampanii wyborczej. Wygraliście wakacje, zrobiliście pytania referendalne, które pomogły się odbić, ale już nie pomogą w wyborach, ponieważ są zbyt słabe, są żadne, są nieangażujące, ale pomogły uratować się i dojść do pozycji, gdzie można walczyć o władzę. Pomogło bezpieczeństwo, pomogła defilada i dziś trzeba przełamać fatum przegranych końcówek przez Prawo i Sprawiedliwość. Ma pan sztabowców, zabijali się o to, żeby być w sztabie, to wielki zaszczyt. Niech robią kampanię, niech pan tłuste kotki zrzuci z kanapy politycznej, niech jadą w teren, niech robią kampanię.
To ostatnie myślę, że się przybij. Niech te tłuste koty sobie pójdą.
Kotki.
Kotki, oczywiście, wszyscy.
Kotki, bo to po 8 latach są kotki. Koty to były, jak byliśmy w opozycji, ja to pamiętam. Ci, którzy nie byli w opozycji, a dziś się przykleili do Prawa i Sprawiedliwości, pewnie nie pamiętają.
Marcin Mastalerek przestał pracować w Ekstraklasie. Wszystkie wróble warszawskie ćwierkają, że już niedługo zostanie pan prezydenckim ministrem. Dwóch prezydenckich ministrów kandyduje w tych wyborach. Zapewne zdobędą jednak mandaty. No, jeden z ministrów ma jedynkę, drugi czwórkę. Paweł Szrot i Marcin Przydacz kandydują. To kiedy pan zostanie tym ministrem? Dopiero po wyborach, czy jeszcze wcześniej?
Ja przecież jestem społecznym doradcą prezydenta, więc nie rozumiem pytania.
Czyli dopiero po wyborach. Czyli po wyborach. Nie rozumiem pan pytania? Co tu było niezrozumiałego? <laughs> Czy pan zostanie prezydenckim ministrem? Czego można nie pojmować?
Jest pan bardzo inteligentnym dziennikarzem. Dziękuję bardzo.
A pan bardzo dobrze wygląda i tryska pan w ogóle formą, więc
Natomiast tak poważnie odpowiadając, bo oczywiście rozumiem pytanie.
no,
Dziś mam inne plany. Oczywiście zrezygnowałem z Ekstraklasy po 5 latach, super czas. Natomiast mam pewne przedsięwzięcia, które kończę i czy zostanę w przyszłości po wyborach? No nie mówię nie, natomiast teraz robię inne rzeczy.
Marcin Mastalerek był państwa i moim gościem. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia jutro. Zobaczymy, co przyniesie dzień.